A jak sobie radzisz z sytuacjami, gdzie bardzo dobry pracownik przestaje dowozić?
Eee, to cię nie zaskoczę na pewno odpowiedzią, znaczy próbuję zrozumieć dlaczego. To jest w ogóle najważniejsze pytanie, no bo jakaś jest przyczyna, no jeśli masz, no bo znowu pytanie znaczy bardzo dobry zawodnik, bardzo dobry y, pracownik, tak, bo
Mhm. Taki, wiesz, który wcześniej dowodził, z którymi zespół czuje się dobrze, który...
nie, bo, bo wiesz, jeśli mówimy na przykład o sprzedaży, nie, czy na przykład masz świetnego sprzedawcę i on ma najlepsze wyniki i nagle przychodzi miesiąc, w którym ma gorszy wynik, no to wiecie, to, to jest tylko człowiek, mhm.
Mhm.
więc mógł mieć po prostu y, jakby, wiecie, życie prywatne też przenika do pracy, więc mogło się wydarzyć coś, o czym jeszcze nie wiem, coś, być może on potrzebuje zrozumienia, być może potrzebuje mojego wsparcia. To jest w ogóle zawsze pierwsza rzecz, ja muszę zrozumieć, co się stało. Bo jeśli ktoś przez długi czas realizuje wyniki, a nagle ich nie realizuje, to on się nie oduczył sprzedawać. To jest niemożliwe. Więc musiało się wydarzyć coś, o czym po prostu nie wiem i próbuję to zrozumieć. Być może potrzebuje przerwy, urlopu, odpoczynku, więc to jest to, jest to, tak? Nie wiem, czy o to ci chodziło. Możesz ten wątek pociągnąć, tak?
Między innymi o to, ale też chodzi mi o to, że wiesz, nie tyle dowozi sprzedażowo, co też z zadaniami, z jakimiś założonymi.
Pociągnąć. Znaczy, wiesz, to uważam, że to jest dokładnie to samo. No bo wyobraź sobie, że jeśli masz przez osiem miesięcy, ostatnie osiem miesięcy robi wszystko idealnie, a nagle przestał, to coś się musiało stać. Ja muszę zrozumieć dlaczego. Bo może potrzebuje...
Okej, czyli nie tak zero-jedynkowo, że...
No nie możesz, wiesz, no bo, no bo dlaczego? No nie mogę go skarcić, no bo wiesz, jeśli to jest świetna osoba, świetnie działa i nagle coś się stało, wiecie, to ja też miałem różne etapy w swoim życiu. I jest spadek energii, czasami się pojawia jakieś przytłoczenie, może jest jakiś stan, nie wiem, może nawet delikatnej depresji i wydaje mi się, że to jest istotne. Ja, nie wiem, staram się naprawdę, jestem dość wyczulony na zachowania osób, z którymi pracuję najbliżej, więc staram się to zauważać wcześniej, ale też zespół, z którym pracuję, akurat wie, że zawsze może na mnie liczyć w tej, w tej materii, więc no tutaj każdego lidera zachęcam do tego, żeby po prostu zwracać uwagę na to, jak się zachowują i jak działają ich pracownicy. I no właśnie nie oceniać zero-jedynkowo, tak jak powiedziałeś, bo jeśli ktoś przez długi czas pracuje dobrze, to jest super. Wiesz, inna kwestia to jest wtedy, kiedy masz świetnego pracownika, no ale wpływa negatywnie na przykład, nie wiem, na poziomie emocjonalnym na zespół.